Witaj! Ej, wyjdź na dwór, bo tak słabo w święta siedzieć w domu.
No w sumie czemu nie? Witaj.
Chodźmy to sprawdzić.
Okej. Coś tu już się chyba zaczyna.
Usiądźmy. Mikołaj!
Mikołaj!
Wesołych świąt wszystkim! A co to za spóźniony towarzysz?
Co tu robi spaczony Andrzej? Chwila, jak ja wtedy przeżyłem?
Siadaj, dla ciebie też jest miejsce. Mam kilka prezentów dla was.
Wow, to nowa tytanowa ekstra katana.
To najnowszy super karabin.
Ta maczeta jest idealna.
To jest krem Nivea.
Od lat nie czułem się tak dobrze.